Witam serdecznie, dobry wieczór moi drodzy. Ja dzisiaj się odzywam w takim jednym tylko celu. Chciałem bardzo serdecznie, bardzo gorąco podziękować za wczorajszego live'a, za tą wczorajszą waszą aktywność na moim live'ie, na tym nocnym marku takim testowym, organizacyjnym. Odzywam się dopiero teraz wieczorem, ponieważ cały dzień siedziałem nad swoją nową książką. Poprawiałem, udoskonalałem tekst, czasami kosmetyczne zmiany, czasami takie bardzo mocno redakcyjne. Ale to mniejsza o to, bo ta książka i tak, i tak ukaże się dopiero w przyszłym roku, więc o niej na razie nie będziemy tutaj mówić. Ja chciałem tylko tak przypomnieć kilku z Was, tych, którzy wczoraj byli tak bardzo aktywni na czacie w czasie tego Nocnego Marka. I tak, Zakiński Games zaproponował mi książkę Kaleriego Pan Europa. Spróbuję tę książkę zdobyć i być może się uda i ją sobie przeczytam. PRL zaproponował mi takie tematy jak, tutaj mogę źle to przeczytać, bo języki obce są mi obce, Haunebuj i Die Glock. I zajrzałem w internecie, o co, że tak powiem, biega. Spodobały mi się te tematy, te Haunebuj i Die Glock. I z pewnością jedne z moich następnych filmów tutaj w ciekawostkach będą poświęcone temu tematowi. Także bardzo serdecznie dziękuję koledze Kujawiakowi, który zaproponował kolejny temat na Nocnego Marka, więc abym przedstawił swój warsztat pisarski. Będzie to trudne, ale myślę, że sobie z tym poradzę i jakoś dam radę. Konsek Szoter zaproponował mi czeski film Palacz zwłok. Konsek wie, o co chodzi w tym filmie, ja się tylko domyślam, ale ponieważ film jest na CDA i są napisy polskie, więc ja ten film sobie obejrzę i ewentualnie kiedyś tam może podzielę się refleksjami z tego filmu. Znowu PRL zaproponował mi kolejną książkę, tym razem Andrzeja Kurkowa, Srebrna Kość. Nie wiem, czy ją dostanę w bibliotece. Jeśli nie dostanę w bibliotece, to być może sobie ją kiedyś tam kupię i też postaram się przeczytać. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam gorąco dziękuję za udział, tak aktywny udział w tym wczorajszym moim nocnym Marku, wczorajszym live'ie. Mam nadzieję, że w przyszłości ta Wasza aktywność będzie tak samo duża, jak była wczoraj. Dziękuję za nazwanie mnie Goatem i Sigmą. Już sobie odnalazłem terminy i ich wyjaśnienie. Już wiem, o co chodzi. Bardzo dziękuję. Jest mi bardzo niezmiernie miło. To wszystko dzisiaj, to tylko tak krótko. Po całym dniu pisania musiałem to zrobić, bo naprawdę jestem przeszczęśliwy tym, co się działo wczoraj podczas Nocnego Marka. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć!